Firmy na całym świecie, niezależnie od swojej skali czy branży, mogą osiągnąć sukces wyłącznie dzięki gruntownej znajomości swego rynku oraz rozeznaniu w zmieniających się zachowaniach konsumentów. Muszą posiadać wiedzę o segmencie, w którym działają, o mechanizmach i czynnikach, które kształtują go dziś i będą kształtować w przyszłości. Muszą znać swój udział w rynku i działania konkurencji, wiedzieć, czy zmieniają się nastroje konsumentów i dlaczego. Tylko dzięki tak rozległej wiedzy mogą szybko dostrzegać pojawiające się szanse biznesowe i dostarczać produkty lub usługi dostosowane do potrzeb konsumentów. G F K im to umożliwia. Wspieramy rozwój firm, zapewniając im bezcenny wgląd w aktualną sytuację na rynku. Za pomocą innowacyjnych technologii i zaawansowanej analityki łączymy ze sobą dane o konsumentach, handlu i konsumpcji mediów. Zapewniamy informacje niezbędne do podejmowania trafnych decyzji. Na rynku wszystko sprowadza się do wyborów konsumentów, a my pomagamy zrozumieć, jakie te wybory mogą być i dlaczego. Możemy to uczynić, gdyż koncentrujemy się na Twojej działalności. Dostarczamy idee, pomysły i rekomendacje, dzięki którym podejmiesz lepsze decyzje biznesowe. Stworzysz skuteczniejsze strategie, osiągniesz trwały sukces rynkowy.